Cześć, witajcie w dzisiejszym filmie. Nie wiem, kiedy go oglądacie i czy przypadkiem mój ciążowy brzuch nie jest już nieaktualny, ale pomyślałam sobie, że poruszę taki temat związany w ogóle z łączeniem macierzyństwa z pracą i takiego balansu między tym życiem zawodowym a rodzinnym, bo bardzo często o to pytacie. Ja też wielokrotnie na Instagramie mówiłam o tym, że ani na zwolnienie lekarskie do końca ciąży się nie wybieram, <laughs> ani też na urlop macierzyński. No i pytacie, jak ja planuję to wszystko pogodzić, jak to wszystko wygląda od podszewki. No i o tym chciałabym dzisiaj Wam opowiedzieć. Oczywiście jest to raczej taki dość teoretyczny filmik, no bo jak możecie zobaczyć, w momencie, kiedy go nagrywam przynajmniej, jeszcze maluch siedzi w brzuchu. No i życie zweryfikuje tak naprawdę. Aczkolwiek mi się wydaje i to jest coś, co bardzo mi ułatwia w ogóle godzenie się z różnymi niespodziankami, które przynosi życie, to jest właśnie takie poczucie tego, że nie nad wszystkim jesteśmy w stanie zapanować. I mam wrażenie, że im mniejsza taka ogromna chęć kontroli tak naprawdę wszystkiego, każdej dziedziny życia, tym żyje się trochę łatwiej. Co oczywiście też nie znaczy, i jestem daleka od stwierdzenia, żeby być takim biernym wobec tego, co życie przynosi. Natomiast chciałabym może od początku opowiedzieć Wam, jak to w ogóle było, gdy Panna Rosa powstawała, bo ja firmę założyłam mając lat 21. Tak, 21 lat. W tamtym momencie zrezygnowałam ze studiów. Już jakiś czas chodziliśmy razem z moim obecnym mężem, a wtedy chłopakiem. No i okazało się, że ja nie chcę studiować i poświęcać przynajmniej tych 3 lat na zabezpieczanie się na plan B po prostu. Założenie własnej marki zawsze było moim planem A. No i taką może trochę zasadą analizowania zysków i strat zauważyłam, że jeżeli tak bardzo marzę o założeniu własnego biznesu i to też w takim modelu, a nie innym, kiedy zakładam go za niewielkie pieniądze, wiele rzeczy robię sama, kiedy te zyski też i ten rozwój będzie bardzo powolny, zwłaszcza na początku, no to wiedziałam, że będzie to wymagało ode mnie dużo pracy. No i też na przykład, że nie będę zarabiać albo będę pobierać bardzo symboliczną pensję na początku. I wiedziałam, że tego typu sytuacja w momencie, kiedy na przykład już mamy małe dziecko i jesteśmy powiedzmy już dorośli, <laughs> że będzie to bardzo trudne w momencie na przykład, w którym jestem teraz, żeby tą firmę założyć. No i tak rozmawiając, kiedy jakby wiedzieliśmy też, że o sobie myślimy już poważnie, że ja będę chciała zostać szybko mamą, bo zawsze o tym marzyłam.
No to tak zdecydowałam, że po prostu albo teraz, albo nigdy. Że teraz jest właśnie najlepszy czas. Wtedy, kiedy miałam te 21 lat, dużo energii, dużo wolnego czasu, nie miałam męża, nie miałam dziecka. Miałam też jakby finansowo taką sytuację, że mogłam sobie pozwolić na to, żeby gdzieś tam na boku sobie tylko trochę dorabiać, z firmy pobierać jakąś symboliczną pensję. Nie było mi wtedy takie duże wynagrodzenie potrzebne. No i tą firmę wtedy założyłam. I faktycznie mój scenariusz się sprawdził, to znaczy faktycznie tak było, że długo nie zarabiałam, długo nie pobierałam pensji, bardzo dużo rzeczy robiłam na początku sama. I dopiero z czasem, i to właśnie mniej więcej teraz, kiedy zaszłam w ciążę, trochę chwilę przed ciążą, zaczęłam więcej myśleć o takim delegowaniu pewnych rzeczy osobom, które zrobią je lepiej, albo delegowaniu rzeczy, których bardzo nie lubię <laughs> robić i nie lubiłam ich robić nigdy i chciałabym, żeby zajął się tym właśnie ktoś inny, żebym ja miała, powiedzmy, wolniejszą głowę, mniej stresu, mniej frustracji na taką bardziej koncepcyjno-twórczą pracę. Więc mniej więcej w grudniu zeszłego roku, pod koniec zeszłego roku zaczęłam bardziej właśnie tak się zastanawiać nad tym delegowaniem pewnych obowiązków. Zatrudniłam swoją asystentkę, która zresztą pracuje ze mną do dziś i jest wybawieniem, zwłaszcza właśnie na tej <laughs> końcówce ciąży, gdy tak ledwo się już toczę. I właśnie jakby trochę to też tak samoistnie wynikło, że właśnie ta ciąża też tak mnie zmotywowała do tego, że to jest właśnie teraz ten moment, żeby zatrudnić agencję, która będzie sama robiła nam reklamy na Facebooku. Niebawem pewnie też przejmie w ogóle nasze social media, że jest właśnie Ania, która mi pomaga w biurze, obsługuje paczki, obsługuje zwroty, że jest informatyk, który działa u nas na stronie, że niektóre sesje zdjęciowe nawet odbywają się już bez mojej obecności. Czyli jakby jestem osobą, która gdzieś tam jest na górze i w miarę tym wszystkim zarządza i spina do kupy i czuwa, ale nie muszę po prostu być wszędzie, robić wszystkiego sama. I to się super w czasie złożyło i byłoby to zupełnie niemożliwe, żeby dojść do takiego momentu szybciej. Więc tym bardziej cieszę się, że tą firmę założyłam po prostu wcześniej, zanim jeszcze chcieliśmy założyć rodzinę. Natomiast chciałabym też przy tym temacie poruszyć taki problem, który w sumie często mnie też dotyka i domyślam się, że nie tylko mnie, takiego bardzo dużego perfekcjonizmu i takiej chęci, że wszystko albo nic. A jeżeli w prowadzenie własnego biznesu zaczyna ingerować jeszcze ktoś, ktoś mały, kto ma dużo potrzeb, które tylko ja mogę zaspokoić, no to okazuje się, że pewne oczekiwania i pewne wyobrażenia na temat mnie i tego, jak ten biznes ma funkcjonować, trzeba jednak trochę pozmieniać. Ja na szczęście miałam bardzo otwartą głowę i też w ogóle wiedziałam, że na przykład taki bardzo duży, prężnie działający biznes by mnie przytłoczył. I że to nie jest dla mnie i że to też jest okej, że ja się nie muszę pchać na pierwsze strony Vogue'a, że ja nie muszę mieć takich aspiracji, żeby być na przykład w jakiejś czołówce koncernów <laughs> odzieżowych w Polsce i że to jest okej, że nawet o tym nie marzę. Że jest okej na przykład takie marzenie o tym, że będę pracować 20 godzin w tygodniu. Że dobrze działający, prężny biznes nie oznacza tego, że nie mam czasu dla rodziny, że nie mam czasu dla siebie, że nie mam czasu na dbanie o dom, co też bardzo lubię. I takie właśnie zbyt duże oczekiwania wobec mnie i tego biznesu spowodowałyby to, że na przykład informacja o tym, że jestem w ciąży, po prostu zrujnowałaby mi mój świat. A tak się nie stało właśnie dlatego, że byłam otwarta na to, że ten biznes będzie ewoluował, będzie się zmieniał, że to wszystko będzie wyglądało inaczej, ale nie znaczy, że będzie wyglądało gorzej. I dla mnie w ogóle taką <laughs> dziewczyną, którą chyba najbardziej lubię pod tym kątem obserwować w sieci, jest Jolenka na Instagramie. Julia prowadzi swój biznes, który polega na kursach online z szycia. Robi również swoje wykroje. I jest to właśnie dziewczyna, która prowadzi własny biznes, <laughs> śmieje się, że jest tuńczykiem biznesu i ja doskonale też się pod tym podpisuję. Czyli że coś tam w tym biznesie ogarniam, ale nie muszę być po prostu nie wiadomo kimś ogromnym, kimś, kto, nie wiem, jest gdzieś tam na szczycie albo na ten szczyt nawet się pnie za wszelką cenę. Że rodzina i bycie w domu, że relacje rodzinne też jest czymś, co jest bardzo dużą dla mnie wartością. I nie chciałabym, żeby nawet właśnie to pięcie się po szczeblach mojej kariery odbywało się kosztem mojego macierzyństwa czy kosztem relacji z moim mężem. I może tym filmem chciałabym tak po prostu Was zachęcić do tego, że czasem pewne odpuszczenie i postawienie sobie niżej poprzeczki wcale nie jest pójściem na skróty i wcale nie jest czymś, co odbiera nam naszą wartość na przykład, że zostanie w domu z dzieckiem albo połączenie prowadzenia biznesu z byciem w domu z dzieckiem i jakby pewne kompromisy są w porządku.
To miał być przekaz tego filmu. I też takie przekazanie tego, co ja tak naprawdę o tym myślę i jak też to sobie wyobrażam. W praktyce mam nadzieję, że będę 3 razy w tygodniu jeździć do biura razem z dziecięciem pod pachą, ale też nie jest to wcale takie oczywiste, kiedy tylko młody troszeczkę podrośnie, ponieważ mój mąż też ma nieregularne godziny pracy i w naszym przypadku jest bardzo duża szansa, że przy odrobinie dobrej woli i logistyki będziemy się trochę gdzieś tam wymieniać i na zakładkę naszym dzieckiem zajmować. Więc to też jest dla mnie istotny element całej tej mojej firmowej układanki. No i ciekawa jestem, co Wy o tym myślicie, jakie są Wasze przemyślenia na temat godzenia macierzyństwa z pracą. Jakie są w ogóle Wasze historie i doświadczenia w tym temacie. Czekam na Wasze komentarze na dole, no i koniecznie subskrybujcie ten kanał i zaglądajcie też na mój Instagram. I do zobaczenia w następnym filmie. Na razie, pa pa.